Podcast Mało czasu na kulturę, przed mikrofonem Marcin Jasionowicz. Dzień dobry Państwu. Opowiadam Państwu już od pewnego czasu o rozmaitych osobach, rzeczach i zjawiskach z kręgu sztuki, ale czy wiemy, co to jest właściwie sztuka? Z jednej strony mamy, dajmy na to, wspaniałą rzeźbę Dawida Michała Anioła, nagiego biblijnego bohatera, no niezwykły przykład renesansowego rzeźbiarskiego kunsztu, a z drugiej fontannę Marcela Duchampa, czyli przewrócony pisuar. Mądre książki mówią, że sztuką jest i to, i to. No chciałoby się powiedzieć, ale zaraz, przecież sztuka to zupełnie coś innego. Sztuka to przecież, no, no właśnie co? Spróbujemy dzisiaj sobie odpowiedzieć na to pytanie. Z góry zastrzegam, nie będę opowiadał bardziej szczegółowo o Duchampie, ready-made, Dada i takich sprawach. Dzisiaj spróbuję Państwu przekazać z jednej strony to, w jaki sposób teoretycy rozumieli pojęcie sztuki, ale z drugiej czym może być sztuka dla oglądających ją widzów. Bo przecież z naszego punktu widzenia właśnie to jest najważniejsze. Odbiór sztuki to sprawa całkiem subiektywna, nawet skrajnie subiektywna i to należy uszanować. Ale nieporozumienia powstające nieuchronnie, gdy ktoś nazywa coś dziełem sztuki, a ktoś inny mówi, że to nie jest żadna sztuka, związane są bardzo często z tym, że obaj mówią po prostu różnymi językami. W każdym razie zapraszam do posłuchania. Wypada najpierw zadać dość podstawowe pytanie, jak postrzegano w historii to, co teraz nazywamy sztuką. W antyku sprawa była względnie prosta. Słowo artifex wyprowadza się od zbitki rzeczownika ars, artis i czasownika facia, facere, fecifactum, co razem daje kogoś, kto czyni zgodnie ze sztuką. No i oznacza człowieka trudniącego się wytwarzaniem materialnych przedmiotów, nieważne jakich. Ważne, by były one wykonane zgodnie ze sztuką, zgodnie z regułami, czyli jakbyśmy teraz powiedzieli według najlepszych praktyk. Należy tu podkreślić, dotyczyło to pracy rąk. Na określenie myśliciela mamy słowo sapiens czy philosophus, czyli każda celowa działalność rąk ludzkich była określona słowem ars, tłumaczonym współcześnie jako sztuka. Dawniej rozumiano ją raczej jako umiejętność czy biegłość, odpowiednik greckiego techne, czyli mamy rzemieślnika wytwarzającego przedmioty. Piękniejsze lub mniej piękne, bardziej lub mniej funkcjonalne, grunt, żeby były wykonane dobrze. No nie mogę tutaj powstrzymać się od przed starą anegdotką, nieźle tłumaczącą to podejście. Między sędzią a drobnym oszustem wywiązuje się taki oto dialog. Pański zawód? Jestem artystą, żyję sztuką. A co to za sztuka? No, nabieram frajerów. No ale przecież to nie sztuka. Nie sztuka, to niech pan sędzia sam spróbuje.
Ale dość żartów. W średniowieczu sprawa się nieco skomplikowała. Czynności wytwórcze podzielono na te, do których trzeba głównie umysłu, które określano mianem liberales, wolnych, czy jak kto woli wyzwolonych, oraz te, do których konieczny jest fizyczny wysiłek, vulgares, czyli pospolite, zwyczajne. Jeśli w średniowieczu używano pojęcia ars bez żadnych desygnatów, rozumiano przez nią siedem sztuk wyzwolonych: gramatykę, retorykę, logikę, arytmetykę, geometrię, astronomię i muzykę. Muzyka pojawia się tutaj raczej jako pewien obraz matematycznych harmonii, więc nie ma mowy o naszym współczesnym jej rozumieniu. No a gdzie rzeźba czy malarstwo? No nie są wymieniane również w sztukach pospolitych, prawdopodobnie dlatego, że sztuki pospolite definiowane były jako te, które mają wartość praktyczną. Klasyfikacje były rozmaite, ale pojawiały się w nich takie dziedziny jak medycyna, budownictwo, sztuka żywienia, sztuka ubierania, bronienia, wymiany dóbr, czyli handlu. Słowem wszystko, co ma zastosowanie w codzienności. Malarstwu czy rzeźbie takiej wartości zwyczajnie nie przypisywano. Jaka więc pozostawała szansa dla średniowiecznych twórców? No, była taka jedna. Mistrzostwo wykonania. Na znajdujących się w zbiorach British Museum dwunastowiecznych emaliowanych plakietach sławiących biskupa Henryka z Blois znajduje się między innymi napis Ars auro gemmisque prior, prior omnibus autor. Sztuka cenniejsza jest niż złoto i drogie kamienie, ale od nich wszystkich cenniejszy jest autor. Oznaczało to wówczas mniej więcej tyle, że mistrz i jego umiejętność wykonania dzieła jest cenniejsza niż ten materiał, z którego dzieło wykonano. Skądinąd ten pogląd był chyba dość powszechny, skoro opat Sugeriusz na drzwiach Bazyliki Saint-Denis w Paryżu kazał umieścić napis: kimkolwiek jesteś, jeśli chcesz ocenić chwałę tych wrót, podziwiaj nie cenę i złoto, lecz mistrzostwo dzieła. No i to prawda, mistrzostwo było w cenie. Pamiętajmy, w jaki sposób działały średniowieczne cechy. Najpierw wiele lat nauki, potem wyzwolenie na czeladnika, wędrówki artystyczne, powiedziałem artystyczne, ale wędrówki, które miały na celu podniesienie umiejętności tego czeladnika, sprawienie, że zobaczy zupełnie nowe miejsca, nowe sposoby wykonywania dzieł. No i wreszcie powrót do swojego cechu i dzieło mistrzowskie, czyli tak zwany Meisterstück, dzieło wykonane na końcowy egzamin, dzieło, które sprawia, że czeladnik uznany zostaje mistrzem. Dzieło stanowiące niejako rękojmię dla przyszłych zamawiających. Mistrz bowiem jest kimś, kto robi coś w sposób doskonały.
Rozumując w tych kategoriach, przynajmniej teoretycznie, nie było różnicy między mistrzem szewskim a mistrzem złotnictwa czy mistrzem malarstwa. Wszyscy oni utrzymywali się w końcu z pracy rąk. Owszem, dzieło nobilitowało mistrza, dawało sławę, a co za tym idzie klientelę. Oczywiście można by opowiadać długo o anonimowości tych ludzi, którzy nie podpisywali się na swoich pracach. W czasach nowożytnych uważano, że ten brak sygnatur jest dowodem jakiejś wzniosłej pokory ówczesnych autorów. No prawda była jednak inna i zdecydowanie bardziej prozaiczna. Skoro cechowy szewc nie podpisywał ówcześnie swoich butów, no nie robił tego również ani cechowy złotnik, ani cechowy malarz. I do mniej więcej pierwszej połowy piętnastego wieku nazwiska tych, których nazywamy obecnie artystami, znamy głównie z wystawianych przez nich rachunków. No w końcu nawet kamieniarze, budowniczowie katedr wykuwali na wapiennych blokach swoje znaki dla ułatwienia rozliczeń. Sytuację diametralnie zmienił renesansowy humanizm, no i humanocentryzm, skupienie się na umiejętnościach i cnotach ludzkich. Oczywiście to nie jest tak, że z dnia na dzień w ustanowionym sztywno przez jakichś historyków sztuki czasie ten proces się rozpoczął. Zmiany w sztuce dawnych wieków rzadko następują nagle. Szybkość zmian, jakie dzieją się w dzisiejszych czasach, każe nam szukać konkretnych dat, cezur, taka nieudolna próba uporządkowania rzeczywistości, nad którą zupełnie przecież nie panujemy. Tak jednak nie było w dawniejszych wiekach. Przypomnijmy, że zjawisko nazywane umownie renesansem czerpało z Duecenta, czyli z wieku trzynastego, a trwało na dobrą sprawę od czasów włoskiego Trecenta, czyli od początku wieku czternastego aż po wiek szesnasty. No i przypomnijmy, kiedy Wit Stwosz rzeźbił późnogotyckie figury mariackiego ołtarza, Botticelli malował narodziny Wenus, Leonardo da Vinci tworzył Damę z gronostajem, a Leon Battista Alberti, architekt i teoretyk sztuki nazywany pierwszym człowiekiem renesansu, nie żył już od kilkunastu lat. Skądinąd to on w jednym ze swoich traktatów użył słów ars auro prior, sztuka cenniejsza niż złoto. Ale czy to znaczy, że sztuka w Niemczech czy Polsce była w jakiś sposób zacofana? No nie, tak mogą mówić tylko ludzie przekonani o tym, że wszystko co nowe ukazuje brak wartości tego, co starsze. Ta sztuka po prostu żyła innym rytmem i wynikała z kompletnie innej rzeczywistości i innych potrzeb. A skoro o północy mowa, no przypomnijmy, że prawdopodobnie jednym z pierwszych artystów podpisujących swoje dzieła na obrazie był Jan van Eyck, niderlandzki malarz sygnujący w imieniu swoim i brata Huberta wspaniały ołtarz Baranka Mistycznego z katedry świętego Bawona w Gandawie. A był to rok tysiąc czterysta trzydziesty drugi.
Często nie jesteśmy tego świadomi, ale na takie właśnie myślenie o schyłku sztuki w wiekach średnich i rozkwicie w renesansie najmocniej oddziałał Giorgio Vasari. Ten szesnastowieczny malarz i architekt, no przyzwoity, ale niewybitny, stworzył coś, co określa się jako pierwszą artystyczną historiografię renesansu. Wielotomowe dzieło życia zatytułowane Żywoty najsłynniejszych malarzy, rzeźbiarzy i architektów. W swoim dziele przypominającym co nieco średniowieczne żywoty świętych, choć w przeciwieństwie do nich no nie pozbawione pikantnych szczegółów obyczajowych, opisał najwybitniejsze postacie włoskiego renesansu, począwszy od Cimabuego, żyjącego przecież jeszcze w czasach Duecenta w wieku trzynastym, aż po Michała Anioła, tworzącego w wieku szesnastym już za życia Vasariego. To właśnie Vasari wykreował obowiązujące i powtarzane przez stulecia opinie na temat wielkich mistrzów. Tak więc, jeśli powtarzamy, że Rafael był połączeniem wszelkich cnót i geniuszem malarstwa, a Leonardo da Vinci człowiekiem absolutnie wszechstronnym, pięknym i obdarowanym wszelkimi pozytywnymi przymiotami, robimy to niejako na rachunek Vasariego, bo to on wpłynął w zasadniczy sposób na postrzeganie artystów renesansowych. Co ciekawe, również na bezkrytyczne traktowanie renesansowych artystów przez dziewiętnasto- i dwudziestowiecznych historyków sztuki. No może nie wszystkich, bo dwudziesty wiek już zaczyna odnosić się do niektórych dzieł renesansowych z pewną rezerwą. Ale istotne jest to, że Vasari nie zrobił z artystami tego, co, dajmy na to, Swetoniusz zrobił z rzymskimi cesarzami. Mało w jego dziele ośmieszających plotek. No tyle, że trzeba przeczytać te żywoty, a broń Boże nie posiłkować się Wikipedią, powołującą się na czwartorzędnych autorów, cytujących dość nieudolnie albo też opisujących to, co napisał Vasari, zamiast na samo źródło. Ale dlaczego w ogóle o tym mówię? Otóż dlatego, że właśnie te czasy, czasy renesansu, wydały pojęcie artysty geniusza. Kogoś, kto w ponadnaturalny sposób włada swoim artystycznym warsztatem i jest ponad innych przedstawicieli swojego fachu. Te czasy zaczęły również zawężać postrzeganie artyzmu do sztuk pięknych, takich jak je rozumiemy obecnie, do malarstwa i rzeźby, jako budzących nasze estetyczne wrażenia, a równocześnie w jakiś sposób odzwierciedlające rzeczywistość. Z pewnymi zastrzeżeniami włączono do tej grupy architekturę, natomiast pozostałe, takie jak choćby złotnictwo czy, nie wiem, meblarstwo, ze względu na ich praktyczność wrzucono do szufladki z napisem rzemiosła artystyczne. I ten właśnie podział oddziałał tak silnie na kolejne stulecia, że w zasadzie do początku dwudziestego wieku nic innego nie wymyślono.
Oczywiście początki były trudne, renesans nie znał pojemnego pojęcia sztuk plastycznych, a słowo sculptore, rzeźbiarz, oznaczało jeszcze na przełomie wieków piętnastego i szesnastego człowieka, który rzeźbi, ale tylko w drewnie, w opozycji do statuarii rzeźbiarzy w kamieniu. Proces łączenia ze sobą tego, co można uważać za sztukę, był długi, ale na swój sposób logiczny. Zaczął się od znalezienia wspólnego mianownika dla sztuk przedstawiających, czyli określenia sztuki rysunkowe, bo przecież podstawą czy to do obrazu, czy do rzeźby był najczęściej szkic, a więc rysunek. Oczywiście nie było mowy o włączaniu do sztuki na przykład muzyki, to stulecia późniejsze. Jednak dobry początek został wykonany, a teoretycy sztuki rzucili się z zapałem do definiowania pojęć. Przełom szesnastego i siedemnastego wieku przyniósł próby nowego rozumienia sztuki jako czegoś, co posługuje się konkretnymi obrazami, które odzwierciedlają rzeczywistość. Próbowano odróżniać sztukę od rzemiosła na rozmaite sposoby, odwołując się z jednej strony do użyteczności, z drugiej do tego, że sztuki piękne mogą mieć na celu również utrzymanie rzeczy i zdarzeń w ludzkiej pamięci. Podnoszono metaforyczność sztuki zgodnie z zasadą, że krzesło jest tylko krzesłem, a dekoracja teatralna, przedstawiająca, dajmy na to, zamek w Elsynorze, przestaje być zamalowanym kartonem i odwołuje się do zupełnie innej rzeczywistości, ba nawet staje się tą rzeczywistością, odgrywając ją na scenie. Ale największą i prawdziwą karierę zrobiło pojęcie sztuk pięknych, odwołujące się wprost do przeżyć estetycznych widza, a nie do samej materii sztuki. Pojęcie to zawdzięczamy wiekowi osiemnastemu i niejakiemu Charlesowi Batteux, który swoją wydaną w tysiąc siedemset czterdziestym siódmym bodaj pracę zatytułował Sztuki piękne sprowadzone do jednej, jedynej zasady. Wyliczył w niej pięć sztuk pięknych: malarstwo, rzeźbę, muzykę, poezję i taniec oraz dwie sztuki zbliżone, niejako aspirujące do pięknych, architekturę i wymowę rozumianą jako sztuka retoryki gładkiego przemawiania. Praca Batteux zyskała olbrzymią popularność i choć sam autor jest obecnie nieco zapomniany, to jednak od połowy wieku osiemnastego rozróżnienie między rzemiosłem a sztuką staje się faktem. Oczywiście czasy się zmieniały. Fantastyczny ruch Arts and Crafts, sztuki i rzemiosł spod znaku Williama Morrisa, próbował zrehabilitować rzemiosło i podnieść je na powrót do rangi sztuki. Połączenie piękna i użyteczności, jakby rodem z Japonii, stanęło u podstaw wspaniałej sztuki secesyjnej, gdzie szkła projektu Gallé i wspaniałe Lalique wykraczają poza wszelkie definicje sztuki i rzemiosła. Ale dalej odwołują się one do mistrzowskiej estetyki, harmonii i kunsztu. Czyli, jeśli być szczerym, właśnie do średniowiecznego rozumienia sztuki.
Jednakże tam, gdzie jest światło, musi być i cień. Pojęcie sztuk pięknych w rozumieniu Watteau stało się na ponad stulecie podstawą sztuki akademickiej, która z biegiem lat przekształciła się w sztywny gorset, już nie uciskający, ale duszący świeżo kształconych i już dojrzałych artystów. Odwoływało się bowiem do piękna, które nie było obiektywne. Trzeba było więc je jakoś zdefiniować. No i zdefiniowano je po staremu, czyli wrócono do realizmu, który na ponad sto lat stał się najwyższym celem sztuki. Antyczne pojęcie mimesis, odwzorowania natury, stało się jedyną racją artystycznych działań. A gdy do tego dodać obowiązkową treść obrazu, wchodzimy w nieunikniony sposób w malarstwo historyczne. I nie ma się co dziwić, że zamknięcie tej sztuki w rygorach akademickich po latach doprowadziło do krachu tej sztuki i poszukiwania nowej, czyli do wybuchu rewolucji impresjonistycznej i dalszych poszukiwań. Oczywiście po drodze był romantyzm, powrót do renesansowej idei geniusza, ale w gruncie rzeczy w pewnym uproszczeniu i pominąwszy Kaspara Dawida Friedricha, ikony romantycznego malarstwa, dotyczył głównie literatury i poezji. Ta eksplozja nowych izmów, impresjonizm, fowizm, kubizm, dadaizm, futuryzm, surrealizm, można by wymieniać i wymieniać, sprawiła, że konieczne stały się nowe definicje. A przecież lubimy definicje, lubimy szufladki, w które można wygodnie wpakować jakiś artystyczny kierunek, ruch, artystę, a potem zalec w poczuciu dobrze spełnionego obowiązku. A tu mamy pewien problem, bowiem idea mimesis poszła w zapomnienie i od początku wieku dwudziestego zaczęła pojawiać się sztuka nowa. Sztuka, która była zarazem manifestem. Po raz pierwszy to nie krytycy, lecz sami artyści tłumaczyli, jakie właściwie zasady stają u podstaw ich twórczości, jaki przyświeca im cel, jak tworzą, do czego zmierzają. Czasami mam wrażenie, że na przykład futuryzm i surrealizm był dla samych twórców tak wielkim szokiem, że potrzebowali uzasadnić ich sens w dość głęboko przemyślanych manifestach. A czym to skutkowało? No ano tym, że sztuka i jej wyjaśnienie przez artystów stało się jednym. No i kolejnym naturalnym krokiem było burzenie konwencji. W tytule wspomniałem Fontannę Marcela Duchampa, niezwykle znane dzieło sztuki dadaistycznej, czy w tym wypadku ready-made, skupionej na nadawaniu gotowym przedmiotom zaskakującej funkcji przez zmianę kontekstu ich przedstawiania. W tym wypadku gotowym przedmiotem jest pisuar. I niezależnie od sporów, czy rzeczywiście to Duchamp był autorem tego pomysłu, czy też podpisał się pod pomysłem Elsy von Freytag-Loringhoven, koncept ten jest jednym z klasycznych argumentów na rzecz tak zwanego końca sztuki. No jednak niesłusznie, bo problem leży zupełnie gdzieś indziej.
Otóż każda prawdziwa sztuka jest rewolucją i każda rewolucja sięga coraz głębiej, kontestuje coraz mocniej, ale przez to staje się coraz mniej zrozumiała. Póki jest szokiem, póki pokazuje zmianę, bywa ciekawa, ale powielana, no, zjada własny ogon, staje się coraz mniej oczywista, wymaga coraz głębszych wyjaśnień. I tutaj się zatrzymamy, gdyż wchodzimy na dość grząski grunt sztuki nowoczesnej. No nie zazdroszczę współczesnym artystom, podobnie jak nie zazdroszczę krytykom, za to często współczuję odbiorcom. W licznych przypadkach niezwykle szanuję artystów i ich dzieło. W równie licznych uważam ich za hochsztaplerów, a ich dzieła za konwencjonalne, tworzone pod publiczkę. Wspaniale opisał to Umberto Eco w jednej ze swoich powieści, wspominając pewnego malarza abstrakcjonistę, który z początkiem lat sześćdziesiątych malował kompozycje geometryczne, tytułując je na przykład Paralaksa siedemnaście, Kompozycja piętnaście. Ale gdy rozpoczęła się rewolta studencka roku sześćdziesiątego ósmego, komunizująca przecież bardzo mocno, zaczął malować abstrakcje zatytułowane na przykład Mołotow, Sto dni kwiatów, czy To dopiero początek. A gdy rewolta wygasła, zaczął malować na przykład pochwały dwuznaczności. Jedno jest pewne, im szersze są poszukiwania artystów, tym bardziej pojemne muszą być definicje. Wspomniałem o antyku, o średniowieczu, renesansie, o kształtowaniu się pojęcia sztuk pięknych w wieku osiemnastym, o, o ugruntowaniu tych pojęć w akademizmie wieku dziewiętnastego. No ale co teraz? I teraz z przykrością muszę powiedzieć, że następuje czas kunktatorstwa, bowiem jesteśmy zmuszeni do szukania takiej definicji, która połączy ze sobą to, co subiektywne, z tym, co obiektywne, czyli to, co nam się wydaje, co odnosi się do naszych przeżyć, do naszego poczucia estetyki, z tym, co jest w rzeczywistości. Zadanie absolutnie karkołomne i w zasadzie prawie niemożliwe. Ale jednak istnieje pewna szansa, mianowicie stworzenie tak zwanej definicji otwartej. Tyle, że trzeba się zastanowić, jakie są cechy specjalne, swoiste dla sztuki, które tylko ją opisują i uzasadniają. Tą drogą poszedł Władysław Tatarkiewicz, wybitny filozof i popularyzator filozofii, historyk estetyki, tworząc coś, co określił jako definicję alternatywną. Oczywiście definicji sztuki było mnóstwo, ale ta jest szczególna właśnie przez tą swoją alternatywność. Otóż Tatarkiewicz zastanowił się, jakie są swoiste dla sztuki cechy. No, odpowiedź była taka. No, po pierwsze, wytwarzanie piękna. Po drugie, odtwarzanie rzeczywistości. Po trzecie, nadawanie rzeczom kształtu. Po czwarte, ekspresja. Po piąte, wywołanie czy wywoływanie przeżyć estetycznych i po szóste, wywoływanie wstrząsu. Rzecz jasna, nie muszą one występować wszystkie razem, starczy jedna z nich, aby już zastanawiać się, czy to jest sztuka.
I jeszcze jeden postulat. Wszystko to powinno być celowym działaniem człowieka. Celowym, choć niekoniecznie tak do końca nieprzypadkowym. Ale co istotne, wystarczy to właśnie celowe działanie i przynajmniej jedna z tych cech swoistych. Czyli mamy, podsumowując definicję następującej treści. Sztuka jest odtwarzaniem rzeczy, bądź konstruowaniem form, bądź wyrażaniem przeżyć, jeśli wytwór tego odtwarzania, konstruowania, wyrażania jest zdolny zachwycać, bądź wzruszać, bądź wstrząsać. A co z dziełem sztuki? Schemat jest dokładnie ten sam, czyli dzieło sztuki jest odtworzeniem rzeczy, bądź konstruowaniem form, bądź wyrażaniem przeżyć. Jednakże tylko takim odtworzeniem, taką konstrukcją, takim wyrazem, jakie są zdolne zachwycać, bądź wzruszać, bądź wstrząsać. Proszę tu zwrócić uwagę na pojemność tej definicji, ale na pewne ograniczenia również. Z jednej strony mamy odtwarzanie rzeczy, czyli sztukę klasyczną, mamy konstruowanie form, czyli wszelką sztukę przedstawiającą, również i abstrakcyjną. Mamy wyrażanie przeżyć, czyli praktycznie całą sztukę performatywną związaną z zaistnieniem tak zwanej sytuacji artystycznej prowokowanej przez twórcę i stanowiącej swoisty teatr artysty. Ale gdzie tu ograniczenia? Otóż po drugiej stronie mamy odczucia widza, zachwyt, wzruszenie, wstrząs. Odczucia subiektywne, bo coś, co zachwyca jednego, nudzi drugiego. Pamiętają Państwo słynne gombrowiczowskie dlaczego ma zachwycać, skoro nie zachwyca, i przysłowiowe już Słowacki poetą wielkim był. Ta słabość definicji jest nieunikniona, nie można arbitralnie powiedzieć o czymkolwiek to jest wielka sztuka, bo zawsze znajdzie się jakiś Gałkiewicz, który powie, ale nie zachwyca. Inna sprawa, że na zblazowanych widzów sztuki, bo nie powiem, że to są ludzie, którzy tę sztukę przeżywają, no nie ma żadnej rady. Sam widziałem na jakimś forum turystycznym fotografię wspaniałych przecież schodów hiszpańskich w Rzymie i wpis jakiegoś komentatora, tu przepraszam bardzo, schody jak schody, dupy nie urywa. W każdym razie pozostaje pytanie, co jest sztuką, co jest naprawdę wartościowe, a co nie jest. Obawiam się, że może zweryfikować to już tylko czas. Mitem jest przekonanie, że wszyscy artyści pracujący, dajmy na to, w Paryżu przełomu wieków dziewiętnastego i dwudziestego zyskali uznanie dzisiejszych krytyków i publiczności. Podobnie mitem jest przekonanie, że jeśli ktoś, ktokolwiek malował w stylu impresjonistycznym w tamtych czasach, to jego obrazy kosztować będą krocie. Wystarczy zajrzeć do katalogu któregoś z mniej znaczących domów aukcyjnych. Nazwisk malarzy z tego okresu będzie mnóstwo, a ceny wywoławcze nie będą przekraczać kilkuset, może tysiąca, może półtora tysiąca euro maksimum.
Dzieje się tak nie ze względu na tajemniczy spisek domów aukcyjnych, lecz dlatego, że cenieni są ci, którzy dokonali przełomu. Bezcenny jest Claude Monet, bo to on przynajmniej formalnie zapoczątkował i stał się ikoną impresjonizmu. Vincent van Gogh, bo przekraczając niejako impresjonizm, stworzył podwaliny pod ekspresjonizm. Paul Cézanne, bo wypracował redukcję formy, dając podstawy kubizmowi. Paul Gauguin, bo przecież przez swoje pytania o sens egzystencji nadał nowy impuls symbolizmowi. Cenni są więc ci, którzy stworzyli coś nowego, wyjątkowego. A wokół nich zawsze pojawią się epigoni, naśladowcy powtarzający formy i zachodzący w głowę, jak to się w ogóle stało, że to nie nam udało się to wymyślić. I umówmy się, cenię sobie bardzo koncepty, które można stworzyć tylko raz i przejść nimi do historii. Takie koncepty jak na przykład prowokacyjna Mona Lisa z wąsami i w dodatku z literowym opisem L H O O C, który jest aliteracją francuskiego wulgarnego zwrotu Elle chaud cul, dosłownie pali ją tyłek, którym określało się w żargonowym francuskim, proszę mi wybaczyć, stan ducha nimfomanki w nagłej potrzebie. A dlaczego można stworzyć to tylko raz? No bo domalowywanie bród i wąsów czy zmienianie fryzury innym ikonicznym obrazom jest już tylko marnym naśladownictwem jednego fantastycznego konceptu. Ale do rzeczy. Wyznam, że uwielbiam Meret Oppenheim za jeden fantastyczny, prawdziwie surrealistyczny pomysł filiżanki, podstawki i łyżeczki wykonanej z futra. Naprawdę wspaniały pokaz konfliktu funkcji, formy i treści. Podziwiam geniusz Ceci n'est pas une pipe Magritte'a, obrazek przedstawiający fajkę, pod którym znajduje się właśnie ten podpis. To nie jest fajka. Bo to nie jest przecież fajka, lecz jej wizerunek. A my, przywykli do encyklopedycznych ilustracji ukazujących rzeczy i istoty, zapominamy o tym, że to nie są prawdziwe rzeczy i to nie są żyjące istoty, że to są tylko ich wizerunki, nędzna namiastka ich istnienia. No i kto mi powie, że to wszystko nie jest sztuką? Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten dość teoretyczny odcinek spodobał się Państwu i nie znudził przesadnie. Podcast Mało czasu na kulturę. Żegna Państwa Marcin Jasionowicz.